Kolejną prelegentkę możecie pamiętać z zeszłorocznej konferencji. Mówiła wtedy o edukacji online. Nikt wtedy nie przypuszczał, że za rok będzie to właściwie jedyna pewna forma nauczania. Rozwój online, czego wcześniej nie wiedzieliśmy, a z czego możemy korzystać. Temat przedstawi dla Was H R Ekspert, która na co dzień pomaga startupom stać się organizacjami, z których właściciele są dumni, a pracownicy uwielbiają w nich pracować. Przed nami Róża Szafranek. Róża, oddaję Tobie głos.
Cześć, dzień dobry. Dziękuję Ci bardzo za przedstawienie i, i za parę słów wstępu. Nie nazywałabym tego proroczym, o czym mówiłyśmy nie rok temu na, na konferencji w, w Bydgoszczy. Jeszcze wtedy właśnie miałyśmy przyjemność się zobaczyć i, i się spotkać na miejscu. Dzisiaj niestety takiej możliwości nie mamy. Ale rzeczywiście pomimo tego, że kursy online były już znane, wiedzieliśmy, jak to wygląda, były faktycznie dość powszechnie wówczas używane, to, to, że będzie to nasza jedyna forma, to jest dla nas bardzo zaskakujące, bardzo nowe i jest bardzo wiele obszarów, w których nauczyliśmy się nowych rzeczy, w których musieliśmy się nauczyć nowych rzeczy i musieliśmy się faktycznie bardzo mocno, bardzo intensywnie zaadaptować. I o tym dzisiaj chciałam krótko Wam opowiedzieć z perspektywy pracodawców, z perspektywy pracowników, z perspektywy rozwoju i z perspektywy nabywania nowej wiedzy, czego wcześniej nie wiedzieliśmy, a z czego dzisiaj możemy korzystać. Żeby nie zabierać wiele czasu na to intro, które już i tak przedstawiłaś, ja tylko parę słów dosłownie wstępu, dlaczego wydaje mi się i dlaczego też organizatorkom tej konferencji wydaje się, że mogę o tym mówić. Ja się nazywam Róża Szafranek, prowadzę firmę startupową, która się nazywa H R Hints i jestem psychologiem z wykształcenia. W tej chwili jestem na końcówce doktoratu z psychologii społecznej. Prowadzę podcast o H R-ze, Ludzie z pracy się nazywa, więc bardzo zapraszam serdecznie, jeśli macie chęć posłuchać sobie o mechanizmach, które rządzą relacjami w pracy, które rządzą tym, jak się zachowujemy, jak sobie czasami poradzić z tym, że rzeczywiście musimy pracować z niektórymi osobami, z którymi jest nam trudno się dogadać, bo nie wszystkich musimy nie lubić. O tym są Ludzie z pracy. A właśnie rok temu w Bydgoszczy opowiadałam o edukacji online w kontekście pierwszego kursu, pierwszego polskojęzycznego kursu o rekrutacji, którego jestem głównym autorem i który właśnie wraz z moim zespołem stworzyłam.
Skuteczny rekruter I T to jest ponad dwanaście godzin materiału na temat tego, jak rekrutować, jak rozmawiać z kandydatami, z hiring managerami, jak prowadzić rekrutację. To jest coś, co rzeczywiście w tej branży półtora roku temu, jak wypuszczaliśmy ten kurs, było nowe. Teraz już jest parę, parę produktów podobnych, zwłaszcza w kontekście pandemii rzeczywiście jest już więcej takich, takich produktów. O tym też będę mówić, jak, jak ten rynek właśnie stymulowany przez, przez pandemię się rozwinął. Poza tym występuję na konferencjach branżowych, piszę artykuły branżowe, naukowe, pisałam, współpisałam sześć książek naukowych. Do tej pory ja i moje zespoły zamknęliśmy ponad czterysta pięćdziesiąt rekrutacji. Mam też tytuł Perły H R-u i tytuł rekrutera roku dwa tysiące osiemnastego. Po tym wstępie i przedstawieniu się przechodzę do najistotniejszego, czyli do tego, jak w wyniku pandemii zmienił się rynek pracy. I to, od czego nie trzeba zacząć, pewnie trudno jest nam wszystkim umiejscowić to dokładnie w miesiącach i, i powiedzieć sobie, ok, to było w marcu, to było w maju. To, co słyszę bardzo często od moich klientów, od moich współpracowników, to jest właśnie to, że z tym czasem jest bardzo duży problem. To znaczy to, że rzeczywiście jest tak, że to jest taka sinusoida i że gdzieś tam ten czas biegnie, ale tak naprawdę czujemy się wszyscy tak, jakbyśmy byli w kwietniu dwa tysiące dwudziestego albo jakbyśmy byli w lipcu dwa tysiące dwudziestego i w ogóle po prostu nie jesteśmy w stanie nadążać za tym czasem, nie jesteśmy w stanie jakoś tam śledzić, łapać tego, co się dzieje. To, co zaczęło się trudnego na rynku pracy, wydarzyło się tak naprawdę końcem marca i końcem kwietnia. H R-owcy w wielu firmach mieli wtedy bardzo dużo pracy, była bardzo duża nie, albo fala zwolnień, albo fala właśnie cięć wynagrodzeń. To dotknęło w okolicach dwudziestu do trzydziestu procent firm, również firm I T, również firm technicznych, bo nie mówię tutaj o firmach typu właśnie gastronomia czy, czy eventy, no bo to są branże, które ucierpiały znacznie mocniej. Natomiast branża I T, były takie, są oczywiście są takie, są takie firmy i też z tego co wiemy, jeśli chodzi o zatrudnienie, jeśli chodzi o w ogóle rozwój i zatrudnianie nowych osób, Nokia jest właśnie na tym szczęśliwym biegunie, więc rzeczywiście nowe osoby mogą dołączać, odbywają się staże, osoby młodsze stażem też są zapraszane do, do współpracy. Natomiast takie branże, na przykład jak branża lotnicza, czy taka branża, która właśnie, czy takie aplikacje, które wspierały, obsługiwały gastronomię, dostały rzeczywiście też w kość. I to był właśnie marzec, kwiecień.
Następnie była taka przedwakacyjna fala, zamrożenie rynku pracy i faktycznie bardzo mało zatrudnień. I pamiętam, że w lipcu, lipiec, sierpień to był taki moment, kiedy rynek pracy bardzo ruszył i to, co było trudne dla dla polskich firm, to to, że bardzo wiele ofert się pojawiło z zagranicy, ponieważ wiele firm wówczas już w Stanach ogłosiło, że rok dwa tysiące dwudziesty i nawet połowa dwa tysiące dwudziestego pierwszego to jest model pracy zdalnej, totalnie zdalnej, więc też działy H R otworzyły się na pracowników z Europy Wschodniej, między innymi z Polski. I tutaj pojawiły się ogłoszenia właśnie dla firm amerykańskich, co oczywiście w kontekście naszego rynku jest utrudnieniem, dlatego że jeśli mamy do wyboru wynagrodzenie w Stanach i, i tak przez następny rok na przykład możemy pracować zdalnie, a konkurujemy z firmą właśnie, konkurujemy jako firma mała, czy, czy właśnie z polskim kapitałem, no to rzeczywiście tych, tych ofert było sporo i faktycznie wielu firmom było trudno się przebić. Pamiętam też, że wtedy kandydaci wychodzili z takiego przy, przyczajenia, przygaszenia, z takiego kurczę, nie wiem co się dzieje, zobaczymy, co będziemy robić, na razie się wstrzymajmy, na razie, przepraszam, nie działajmy. I później dopiero gdzieś w okolicach końca sierpnia, września, października zaczęły się takie, takie prawdziwe żniwa rekrutacyjne, takie prawdziwe działanie, rekrutacje na bardzo dużą skalę. I to, co rzeczywiście widać było w firmach, to to, że na poziomie zarządzania firmą faktycznie nie tylko mniejsze firmy, ale też duże firmy zaczęły przyglądać się swoim wydatkom. I to nie tylko te firmy, które rzeczywiście dostały w kość od strony finansowej, ale też firmy, które, które radziły sobie dobrze, które wręcz na przykład miały okazję się wybić na tym kryzysie, na przykład firmy, które dostarczają rozwiązania do komunikacji, nie wiem, Slack, Zoom, to są firmy, które nigdy takiej, takich pieniędzy nie zrobiły i też nigdy takiej, takiej fali przyrostu pracowników nie miały. Oczywiście to, co było skutkiem, który się już też przewija na poziomie zarządzania ludźmi, praca zdalna, w stu procentach zdalna, czy praca hybrydowa i mieszanie właśnie tej pracy zdalnej z, z pracą z biura. To, co jest istotne, jeśli chodzi o to, co się zmieniło w obszarze samego podejścia do pracy. Bardzo wielu pracodawców w Polsce, bardzo wielu pracodawców w Stanach bało się tego, że pracownicy na pracy zdalnej nie będą efektywni. Mieli takie doświadczenia, że pracownik, który na przykład raz na miesiąc pracuje sobie zdalnie albo raz na dwa tygodnie pracuje sobie zdalnie, robi sobie dzień albo dwa takich pseudowakacji i rzeczywiście gdzieś tam jest wyłączony, jego efektywność jest słabsza, jego responsywność też jest słabsza. I bardzo wiele firm zwlekało z tym, żeby wysłać rzeczywiście swoich pracowników na, na pracę zdalną.
To, co się okazało, zupełnie te obawy się nie potwierdziły. Efektywność bardzo wzrosła. Okazało się, że jeśli chodzi o branżę technologiczną, wielu menadżerów ponad osiemdziesiąt procent albo nie zauważyło spadku, albo wręcz zauważyło wzrost efektywności, spowodowany tym, że średnio, oczywiście tutaj nie, nie da się opowiadać indywidualnych historii przy, przy takiej generalizacji, natomiast jak uśrednimy, bardzo duża część pracowników I T to są introwertycy, którzy jak nie mają bodźców z zewnątrz, nie mają spotkań, nie mają rzeczywiście więcej interakcji niż ich poznawcze aparaty są w stanie przetworzyć, tym łatwiej jest im się skupić i tym lepiej, tym bardziej efektywnie pracują. Więc to, to rzeczywiście było, nie było widoczne. To, co też w wyniku tego, że się ta przesiadka na pracę hybrydową, na pracę zdalną udała, to to, że wielu pracodawców powiedziało: ok, skoro wiemy, że możemy Wam zaufać, skoro wiemy, że nie musimy Was pilnować, to y, możecie zaczynać o której chcecie. Możecie zaczynać o siódmej, możecie zaczynać o ósmej, o dziewiątej, o dziesiątej. Nie spotykam się z tym raczej, że firmy zaczynają później niż o dziesiątej pracę. Natomiast bardzo często zdarza mi się to, że w firmach, w których wcześniej tej elastyczności nie było, ona się teraz pojawia. I to, co jest kluczowe, to to, że nie ma już podejścia przywiązań, opierającego się na przywiązaniu do godzin. Ile czasu ty byłeś zalogowany, czy byłaś zalogowana w pracy. Ile czasu ci to zajęło. Jakby mniej menadżerów pyta już o czas, a więcej pyta o zadanie. Czyli to jest taki model, który jest tak naprawdę dla osób, które są nastawione na delivery, osób, które są nastawione na cel, jest absolutnie kluczowe. Bo co z tego, że ja na coś poświęcam sześć godzin i z czego trzy godziny chodzę, opowiadam, szukam, grzebię sobie w internecie, nie mogę się skupić. Co z tego, że tyle czasu na to poświęcam, skoro i tak nie jestem efektywna i skoro robię tyle, co zrobiłabym normalnie w ciągu dwóch godzin. Więc to jest coś, co, co naprawdę widać i to, że patrzymy na efekty pracy i rozliczamy się z zadań faktycznie, to jest ogromny, ogromny, ogromny plus, ogromny, ogromny postęp. Inny aspekt tego, zmiana w obszarze zarządzania czasem. Ten brak, jak to nazwałam, otoczki spotkaniowo-konferencyjnej, która właśnie wydaje nam się bardzo intuicyjna w kontekście właśnie budowania relacji międzyludzkich. To, że nie jesteśmy w stanie zahaczyć kogoś, zaczepić, załatwić czegoś ad hoc, to jest czasami duża trudność, jeśli chodzi o rozładowywanie, rozwiązywanie konfliktów. To o tym będę mówić później. Natomiast to, że jesteśmy w stanie bardzo dużo czasu odzyskać, odzyskać właśnie, czy to jeśli chodzi o czas przeznaczany na dojazdy, czy na przygotowanie, i wielu respondentów ankiet, badań mówi o tym, że po prostu jestem w stanie dużo więcej zrobić, że wszystko to, co było w pracy, zostaje odarte z tej otoczki właśnie dojazdowo, organizacyjno, kuchenno-kawianej, a skupiamy się na problemie, skupiamy się na tym, co jest faktycznie treścią mojej pracy i to, że jesteśmy rzeczywiście zmuszeni do tego, żeby tylko wokół tego się koncentrować. Kolejna rzecz to liczba webinarów. To, że rzeczywiście nasze podejście do edukacji online jest dużo bardziej wymagające. Nigdy wcześniej tylu webinarów, takiej oferty edukacyjnej w sieci nie było. I tutaj mówię, mówię zarówno o Polsce, jak i, jak i o Stanach, że rzeczywiście liczba, znalazłam badania, to są akurat badania ze Stanów, jest siedem razy więcej tych ofert, tych produktów, które, gdzie można się uczyć, które są oferowane. I w związku z tym no, takie webinary, które kiedyś przechodziły, takie webinary, które kiedyś gdzieś tam skupiały osoby, które po pracy raz na czas chciały się tak dokształcić, teraz jest to już po prostu nieakceptowalne i, i niemożliwe. Podsumowując i zmierzając powoli do końca, co wynika z tego, z tych zmian dla pracowników i co wynika dla firm, dla pracodawców. Dla pracowników na pewno to, że mamy więcej pracy w pracy. I to jest zaleta, ale to jest też wada, dlatego że obserwowaliśmy na początku września bardzo silny nurt tego, że duża część osób uznaje, że właśnie bez tej otoczki, bez tych kontaktów towarzyskich, bez tych kuchenno-kawianych rozmów, praca sama w sobie, jaką ja wykonuję, jest dla mnie po prostu nieinteresująca i ja tak naprawdę nie chcę tego robić. Jest wiele takich osób, które sobie to nie uświadomiły. To sedno pracy to nie jest moja rzecz, to nie jest to. To jest, to jest, to jest na pewno bardzo, bardzo silna, silna rzecz. Druga rzecz to to, że cały czas borykamy się z wyzwaniami wynikającymi z work-life balansu tak zwanego, czyli to, że ktoś pisze do mnie na Slacku, ktoś pisze do mnie maila o dwudziestej drugiej, a ja mówię, no dobra, i tak siedzę w domu, to odpiszę. A potem się okazuje, że budzę się po prostu o dwudziestej trzeciej trzydzieści, że ja właściwie pracuję od, od półtorej godziny. To jest coś, z czym mamy nadal problem i bardzo, bardzo często się to i u moich klientów, i, i w trakcie współpracy, i też w badaniach przewija. To, że rozwiązujemy problemy inaczej, to jest właśnie to, o czym mówiłam w kontekście tego kuchennego zagadania, że nie ma już takiej możliwości ani H R, ani menadżer zapytać kogoś, no jak tam, co tam. Trzeba do kogoś napisać, trzeba się z kimś umówić na Teamsach, na Zoomie czy na Google Meetie. Trzeba osobne zrobić spotkanie. Bardzo wiele osób nie ma takich kompetencji, żeby nazwać stan, nazwać sytuację, nazwać emocje, nazwać myśli, które przychodzą ci do głowy.
żeby zagadać i nazwać problem wprost. Bardzo wielu menadżerów, bardzo wiele firm, bardzo wiele osób tego nie potrafi, więc to jest coś, co, co rzeczywiście będzie naszym wyzwaniem. I z drugiej strony wyzwaniem oczywiście firm, dlatego że to nie jest tak, że ludzie w firmach mają problem, tylko firmy mają problem. Więc to, że cały czas ta komunikacja, przepraszam, będzie musiała być naprawiana, będzie musiała być usprawniana, to jest, to jest oczywista, oczywista sprawa. Właśnie te, jak piszę, icebreakery w komunikacji, czy wsparcie psychologiczne, czy jakieś dodatkowe spotkania, to jest ogromny, ogromny obszar rozwojowy dla menadżerów, dla rekruterów, dla H R-owców, no i po prostu dla właścicieli firm. To jest coś, co będzie musiało być cały czas na agendzie, dopóki taki model hybrydowy, dopóki taki model w pełni zdalny będzie funkcjonował. I takie dwie ostatnie rzeczy, o których chcę powiedzieć, to to, że na nowo firmy muszą zdefiniować, zdeklarować swoje E V P, czyli Employee Value Proposition, czyli opowiedzieć o tym na nowo, dlaczego my chcemy pracować z biura, dlaczego my chcemy pracować hybrydowo, a dlaczego nie. Bo takie odpowiedzi, które firmy mówią, no po prostu chcemy się spotykać w biurze, w dobie tego, że wiele innych firm zdeklarowało, że nie, już po prostu nie wystarczają. Więc jakie my mamy wartości, jaką my jesteśmy firmą, co to o nas mówi, dlaczego chcemy tak, a nie inaczej, staje się teraz dużo bardziej ważne niż, niż było dotychczas. Więc to jest, to jest kolejna rzecz. I ostatnia, nie tylko delivery orientation, coś co było bardzo ważne na początku pandemii, czyli marzec, kwiecień, maj, to było takie skupienie na tym, żeby dowieść, żeby faktycznie było to konkretne, żeby ludzie dowozili swoje, swoje zadania. Teraz jest bardzo ważny spirit, czyli duch, poczucie, team, zespół, o które trudno jest zadbać, bo po prostu nie mamy w tym doświadczenia na tak masową skalę. Więc to jest coś, co, z czego pracę domową firmy będą musiały w najbliższym czasie odrobić. To tyle z, z mojej strony. Na krótko się widzimy, więc mam nadzieję, że taką pigułkę aktualnych informacji byłam w stanie przekazać. Jeśli mielibyście jakieś pytania, to jestem na LinkedInie albo przez którąkolwiek z moich stron, albo naszych stron firmowych, albo przez Facebooka, albo mailowo, albo przez stronę. Jestem dostępna. Jeśli macie jakieś pytania albo chcielibyście czymś się podzielić, o czymś pogadać, to zapraszam bardzo serdecznie i bardzo dziękuję.
Róża, dziękuję Ci bardzo za tę prezentację, za Twój czas i za całą wiedzę. Dziękuję bardzo. A teraz przechodzimy do następnej prezentacji.
Dzięki.